Witam Was w serii innej niż wszystkie do tej pory. W serii, w której nie będziemy starali się uzyskać hegemonii, podbić świata i chwalebnie zwyciężać, tylko w serii, w której największym wyzwaniem będzie po prostu przetrwać. Jakkolwiek i wszelkimi możliwymi sposobami. A więc dobra, na początek oczywiście tylko jeden lord, to jest dodatkowe utrudnienie. Kultura Makha, która ma tak, dodatkowe trudności, nawet gra nas sama ostrzega. Będziemy mieli dodatkowe kary do relacji z Matroną. Ale tak, tutaj na szczęście musimy mieć ileś cech, a więc tutaj gra troszkę się nad nami lituje. Nie możemy mieć wszystkiego na zero i chcemy to jak najlepiej wykorzystać. A więc odpowiednio to sobie teraz ustawię, tak żeby mieć szansę. I dobra, mamy naszego króla Wojciecha Tora. Bojowe dowodzenie ma na zero, nie bez przyczyny. Nauczanie ignorujemy, a wszystko inne w miarę po trochu, ponieważ na początku zdecydowanie się przyda. Tak on wygląda oczywiście Makhańczyk. A więc dobra, kontynuujemy i wybieramy najtrudniejszą możliwą prowincję, czyli Jalmę. Tutaj widzimy, jest ich dość sporo, ale tylko, okej, jeszcze Rekin jest jako trudna, tylko że Rekin ma troszeczkę lepsze ułożenie, to po pierwsze, ale po drugie ma przede wszystkim dużo drewna i żelaza, co znacząco, ale to znacząco ułatwia rozgrywkę. A Jalma jest najtrudniejsza, ponieważ tu mamy wszystkiego mało albo nic. Ale tak, dostosujmy sobie sztandar. Oczywiście zaczynamy jako pojedyncze królestwo, bez żadnych wasali ani sojuszników. To wszystko musimy w trudach zdobyć sami. I kultura Makha, tak jak nasz władca. A więc mamy Gniezno i taki oto sztandar. Miejmy nadzieję, że duchy przodków nas wspomogą w tej rozgrywce. I nasze wioski dostarczają nam drewno i zioła. Drewno oczywiście jest niezbędne, a że mamy go bardzo niewiele, to przyda się go więcej. A zioła, żebyśmy mogli więcej zarabiać w handlu. Żelazo, mam nadzieję, sami sobie ogarniemy jakimiś sposobami. I tak, przede wszystkim na wyczucie. Nikt nie traktuje poważnie twojego rodu, ponieważ wszyscy lordowie są ślepi od urodzenia. Wykaż się niesamowitymi umiejętnościami zarządzania i sprytem, żeby wszyscy sąsiedzi przejrzeli na oczy i zrozumieli, czym jest prawdziwa wielkość. Tak. Dodatkowe wyzwanie dla doświadczonych graczy to jest ekstremalna trudność. A jakby tego było mało, bierzemy poziom trudności ekstremalny. To samo w sobie wyklucza wiele taktyk i sprawia, że rozgrywka będzie trudna jak nigdy dotąd. Ale jeszcze horda przeklętych, żeby nie było zbyt kolorowo. Jedyne, co sobie weźmiemy, to nadmiar żelaza. Nie lubię, jak się kończą kopalnie, w każdej serii to biorę, ale nigdy nie dochodzi do momentu, gdy to jest przydatne. No, jednakże sobie to weźmy. I dobra, to jest wszystko. Moglibyśmy dać 0 złota, ale nie, bo to z wszystkimi innymi minusami sprawiłoby, że od razu przegrywamy praktycznie. Potrzebujemy choć troszeczkę na cokolwiek.
A więc zacznijmy. Krótki wstęp. Każdy go widział na pewno milion razy. Nie będziemy na to tracić czasu. I tak, ta rozgrywka to nie będzie tylko ból i cierpienie, a przynajmniej mam taką nadzieję, ponieważ gra mi dostała kilka nowych aktualizacji i będziemy sobie to powoli testować. A więc tak, pierwsza rzecz. Tutaj nie widzimy miast, to jest akurat moim zdaniem na minus, mamy lordów. Natomiast dużym plusem akurat jest to, że tutaj są takie literki od kultury. Tanaja, Makha, innych na razie nie widzimy, ale bardzo ładnie to wygląda, naprawdę mi się to podoba wizualnie. Zobaczmy naszych sąsiadów. Makhańczyk lubi nas, Makhańczyk neutralny, a tu mamy dwóch Tanajczyków, którzy nas nie lubią, a więc musimy uważać, bo już na start mogliby nas unicestwić. Tak więc już mamy pierwszą trudność. A dobra, mamy zaroślisko z drewnem i złotoryję z ziołami. Nie chcemy, żeby to nam splądrowali. Nasza mapa tak się prezentuje i na początek musimy postawić siedzibę. Trzeba to dobrze rozplanować. Siedzibę chcemy gdzieś w miarę w centrum. Też zaplanujmy również przyszłościowo palisady. Tak, tu nie mamy dużo przeszkód terenowych. Tak więc mury będą musiały być długie i rozciągnięte, a tym samym kosztowne i długie w budowie. A dobra, to będzie może centrum, siedziba, domy lordów i tak dalej, a reszta powstanie w miarę, powiedzmy, organicznie. Czyli tak, tu mamy pierwszy dom mieszkalny dla naszych robotników. Tak więc chcemy dawać tam bonus do zadowolenia, ale chcemy też, żeby nasze drogi były drożne, czyli zawsze zrobimy, powiedzmy, jeden kwadrat przerwy. Dajmy to na lewo, maksymalnie jak się da, żeby dawać bonus. Ok. I tu na początek rozciągniemy dzielnicę mieszkalną, żeby tego pola nie tracić. Wojciecha Tora przypisujemy. Już na start. Ok, Wojciecha Tor, zobaczmy. Władca. Ok, mędrzec. Szanuję króli, którzy są od niego inteligentniejsi, co ciekawe. Ale tutaj staramy się przetrwać głównie. Roleplay to jest kwestia drugorzędna. Prognostyka, piękno, cynizm. I tak, jest on ślepy, przez co zainteresowanie spada, wszystkie umiejętności spadają o 5, jedynie perswazja wzrasta. Prędkość ruchu mniejsza o prawie połowę i nie zyskujemy doświadczenia w walce, czyli nie może walczyć ani dowodzić niestety Wojciechator. Musimy szybko dowódcę jakiegoś ogarnąć. I tak, perswazja dobra, ale jakoś musimy sobie poradzić i z zarządzaniem, i z inteligencją. Ej, czy ty możesz czytać księgi? Okej, tego nie przemyślałem. Nie może czytać ani przepisywać ksiąg. Dobra. Czyli już na start mamy drobny fail. W takim razie troszkę zmieni naszą postać. Myślę, że przed początkiem rozgrywki możemy sobie na to pozwolić.
Okej. I dobra, mamy wszystko tak jak mieliśmy wcześniej. Z tym, że tak. Inteligencja 0, maniery 0 i tak. Handel o 1 więcej. Perswazja 12. Nie wiem, czy to nam cokolwiek da na tym etapie, ale okej. I tak, dyplomacja. To się może potem przydać. Perswazja na poziom 10. Mamy niby dziś 12. Ale okej, powiedzmy, że to jest z tym bonusem od ślepoty. Jest jednak materialistą. Okej. Zobaczmy jeszcze raz kwestie dyplomatyczne. Tak, tu nas nie lubią, tu nie lubi, tu nas lubi, czyli się chyba tylko zamieniło to. Okej. Spróbujemy jakoś tutaj przetrwać. Na przykład potrzebujemy szybko dodatkowego lorda, żeby dowodził armią i pomagał w codziennych czynnościach. Dobra, siedziba budowana. Mamy pole marchewkowe, to jest już nowość. Okej, czyli marchewka hoduje się dużo wolniej chyba niż brukiew, ale nie wywołuje brukwowego tyfusu. Jest to jakiś, powiedzmy, plus. Czy my już teraz możemy coś wybudować? Nie, musimy najpierw zbudować siedzibę. Okay, troszkę wolniej to idzie, być może dlatego, że mamy ekstremalny poziom trudności. O kurczę. Myślałem, że to po prostu utrudnia eventy i naszych przeciwników. A tu proszę, jeszcze budowa trwa 10 godzin. To już dawno powinno być gotowe. No ale dobra. Dawać, dawać. Nareszcie gotowe, po wielu godzinach. A więc tak, Wociator, ty zarządzasz tutaj. Mamy jednego bezdomnego chłopa, ale jakoś sobie poradzi. Natomiast potrzebujemy jak najprędzej tartaku, żeby pozyskiwać drewno. I tartak dajmy troszkę dalej, żeby nie dawał negatywnych efektów do naszych przyszłych mieszkań. I może ale też nie za daleko, żeby w miarę szybko drwale znosili właśnie drewno. Dajmy to może tutaj, w ten sposób. Ok, troszkę daleko, ale nie jakoś strasznie. Niech to będzie priorytet.
Need
Oraz pomyślmy być może o produkcji żywności w większej ilości. Plony zbierane są codziennie. Codziennie daję zbiory. Może dajmy sobie pole brukwi, żeby jedli raz to, raz to powiedzmy. Tak, myślę, że to będzie w miarę ok. Tym bardziej, że brukiew nam się potem też przyda do innych rzeczy. Postawmy pole brukwi o tutaj. I może nawet niech to będzie priorytet, ponieważ drewna jeszcze troszkę mamy. A więc do dzieła. Brać się do roboty. Wociator sobie tutaj na razie chodzi. Już mamy handlarza na start. Szkoda, że bez dodatkowego lorda, którego moglibyśmy zatrudnić. Trzeba tutaj patrzeć na mapę. Tu już jakiś atak. Splądrowali wioskę Tanajczykom. Dobrze, dobrze, osłabić ich, żeby nas nie zniszczyli. To jest coś. Wociator się modli. Przykro mi, że przerwę modlitwę, ale handel. Być może coś ciekawego już się pojawi.
I pomyślmy. Okej, na tym etapie kupmy tylko księgę o zielarstwie. I tak nie możemy tego zbadać, ale na przyszłość to i tak się przyda. Tutaj nic więcej. Mamy powiedzmy 4 buławy, jakbyśmy mieli jakichś wojowników. Może jeden łuk na zapas? Żeby powiedzmy móc wyposażyć więcej wojowników? Okej, i czy my możemy kogoś zatrudnić? Moglibyśmy. Mamy nawet lorda do zatrudnienia, który mógłby dowodzić armią. To byłoby spoko. Znaczy nie tyle lorda, co po prostu rycerza. Natomiast minus jest taki, że musielibyśmy mu płacić co kilka dni i nas nie będzie na to stać. To jest już absolutnie pewne. A wojowników bez dowódcy chyba nie ma co. O, Wojciator może dowodzić w razie czego. Ciekawa opcja, ale raczej zbyt wiele nie zdziała. No dobra, na razie liczmy, że po prostu nikt nas nie zaatakuje. Kupił święty pierścień za swoje własne pieniądze. A może chciałbyś troszkę oddać? Tak, zostaw 100 sztuk złota. Tak czy jak jesteś królem, a to nam się przyda. Okej, a ty jeszcze jak będziesz głupio pożytkował fundusze, to to się źle skończy. Dobra, jak budowa? Tylko troszeczkę, bo jest późno. Okej. To jest znaczne utrudnienie. A tak jak mówię, to jest survival. Tu staramy się po prostu przetrwać mimo wszystko. Dobra, pole brukwi w końcu kolejnego dnia powstaje. Świetnie, od razu Wociator, zarządzaj nim. I skupmy się na budowie tartaku. A w następnej kolejności kolejne mieszkanie, żeby tutaj tak nikt nie narzekał na brak możliwości spokojnego snu. A czy tutaj zmieścimy potencjalnie dwa? Nie, tylko jeden może mieć bonus. Ok, a więc postawmy... No, czy robimy przerwę? Nie, dajmy obok siebie, żeby jeszcze bardziej wzrastał bonus do zadowolenia. Okej, tak więc jest co robić. Na razie czekajmy na rozwój wydarzeń i na dalszy progres. Już na start żądanie hołdu lennego. Okej, zobaczmy. Jeśli będzie się zostaniesz jego wasalem. Mamy 2 dni, żeby odpowiedzieć. Okej, jeśli nie odpowiemy, to uznam to za bezczelność i pogorszą się relacje. Pierwszy raz mam taką propozycję w tej grze. Zobaczmy jego armię. Garnizon to raczej nie wyślę. Natomiast, okej, spokojnie. Natomiast ta armia może być wysłana i pewnie może ich mieć także więcej. Sam lord w ciężkim pancerzu tu już dużo więcej niż my posiadamy. I raczej nikt się nie zgodzi na wspólny sojusz. Tak. Czy my musimy być wasalem? Słaby to los. Słaby to los i tak czy siak nas zaatakuje, jeśli się nie zgodzimy. Ale raczej, kurczę, chyba nie mamy innych opcji na ten moment. Dobra, mamy 2 dni, to jeszcze chwilę pomyślmy. A na razie tartak zbudowany. Nie, przypiszmy tutaj Wojciecha również. Super, 2 robotników. Zbudujmy to. I na razie czekajmy.
Przy okazji ulepszamy dom mieszkalny razy 2, żeby wszystkich pomieścić. Budujemy bibliotekę. Na razie się nie przyda, ale jak najprędzej musimy z niej korzystać. A więc tak, liczymy, że jakiś lord się pojawi. I mamy propozycję traktatu pokojowego. Wysłaliśmy posłańca, to zawsze 300 monet. I tutaj danina nie byłaby duża, tylko 20 monet dziennie. Natomiast tak, my mamy niewielkie przychody, raczej zerowe. I to będzie z czasem wzrastać, a więc kurczę, poczekajmy jeszcze ten jeden dzień i wtedy podejmiemy decyzję. Ktoś mógłby nam pomóc sąsiadów, choć wątpię, tylko on nas lubi, a nie ma dużej armii i nie lubi nas jakoś bardzo, jest po prostu tak przyjaźnie nastawiony. Zobaczymy. A Wojciator zadowolony sobie pije piwo, mimo że ewidentnie dostał zakaz picia piwa. Ale dobra, on wie lepiej. Tak, inaczej by nie zasnął. I czas na ambicje króla. <laughs> Okej, w takiej sytuacji to brzmi naprawdę ciekawie. Niech będzie płodny. Tak, w liczbie siła, zwiększ populację do 52 mieszkańców. Tylko to raczej mamy na razie szansę ogarnąć. I niestety czas decyzji się zbliża. Nie mamy szans chyba na ten moment się wybronić. Jakby ktoś miał nam przyjść z pomocą, już dawno by to się wydarzyło. A więc tak, wysyłamy tutaj jednego z poddanych, aby się zgodził. My budujemy drugi tartak, mamy dalej dużo drewna, ale dostajemy go niewiele, więc tak, chcemy zwiększyć jego produkcję. Okej, mieszkania troszkę w miarę pobudowane. O tyle mamy postęp, a na razie dalej sytuacja jest bardzo niestabilna i niebezpieczna. Ale okej, będziemy wasalem, może chociaż nasz senior nas wybroni czasem przed kimś? Mam taką nadzieję. Ale tak, hańba być wasalem paskudnych Tanajczyków dla naszego Wojciecha Tora, który jest rodowitym Makhańczykiem. To jest nie do zniesienia. I jak najszybciej będziemy chcieli ten stan zmienić. I propos hańby do mego wasala, okej. Wielu uważa, że zostanie wasalem to jakaś hańba, ale czyż to nie korzyść, jeśli za skromną daninę zyskasz moją ochronę? Dokonujesz słusznego wyboru, zostawiając wojnę tym, którzy się w niej rozeznają. Okej, niżej samodzielnie podpisany król Lirikos. 20 złota dziennie na początek. Niby nas lubi, czy teraz sąsiedzi nas powiedzmy w miarę lubią. Ale kurde, to nie jest stan, który chcemy utrzymać. Chcemy jak najszybciej zbudować armię i się uwolnić. Ale do armii musimy być troszkę, tak, w troszkę lepszej pozycji. Ale okej, czyli musimy zarabiać 20 złota dziennie, by to zrównoważyć. Ale propos złota, karawana przybywa. Zobaczymy, czy coś ciekawego się nie trafi. Na pewno nie chcemy niewolników, bo na razie nie mamy warunków ani infrastruktury do nich. Ale dobra. Czy jacyś imigranci być może również? Na razie nic o tym nie wiadomo. Ale pohandlujmy, może coś ciekawego kupimy. Wojciech ma inspirację aktualnie, więc można by to wykorzystać.
I sprzedajemy całą posiadaną brukiew, troszkę marchewek, tyle co sprzedajemy z największym zyskiem, a kupimy za to maść, buławę i dwa łuki. Po to właśnie, by na przyszłość w tego typu sytuacji móc się wyposażyć. Będziemy mogli w takim razie 8 piechurów powołać, w tym 3 łuczników. Z taką armią już mielibyśmy szansę się wybronić. To oczywiście za mało, żeby teraz się uwolnić, ale jest to krok w dobrą stronę. A jednocześnie cały czas zachowujemy zapas. Zapas złota na lorda. Lord jest gotowy do odejścia. Okej, czyli tutaj Makańczycy się wkurzą, ale teoretycznie mamy seniora, który nas powinien obronić, a my potrzebujemy lorda. Kim ty jesteś? Velomir. Zobaczmy. Czy możemy jakoś tutaj zobaczyć twoją postać? Powinna być taka możliwość. Okay, jest Velomir. Makhańczyk, czyli byśmy się dogadali. 30 lat, nie za stary. Może handlować, może zarządzać. Na bitwie niezbyt się zna, ale lepiej niż ślepy Wojciechator. Maniery i perswazja na wysokim poziomie. Okej, chyba ciebie chcemy. Tak, ile zapłacimy? Okej, 432 stać nas. Tak, zróbmy to. Wyślimy posłańca i będziemy mieli dodatkowego lorda. Świetnie, świetnie. To będzie zbawienie. Będzie mógł zdobywać wiedzę. Może nie był zbyt inteligentny, ale do podstawowych rzeczy chociaż bardzo nam się przyda. Już może pomyślmy o mieszkaniu dla niego. No i gdzie byśmy to dali? Może gdzieś tutaj na północy. Okay, w ten sposób byśmy to mogli upchnąć, żeby to jak najwięcej się zmieściło, oczywiście chcemy. Okay, dajmy to o tutaj. Ok, i czekamy. Początek koronacji, wielki <laughs> moment. Tak, Wojciechator, przypominam, przemieszcza się o połowę wolniej. Ale okej. Oficjalnie będzie królem Gniezna. Gniezna, które na razie żyje. Potencjalnie być może otarliśmy się o śmierć, jeśli nie zostalibyśmy wasalem. Ale dobra. Piszemy Skryptona, od którego moglibyśmy kupić ciekawe księgi. No jednakże nie możemy ich na razie zbadać. No, nawet go nie dogonimy. Trudno. Trudno się mówi. Przez koronację tego nie zrobiliśmy. Ale ulepszmy też przyszłościowo kolejny dom mieszkalny. Okej, na razie w miarę stabilnie to wszystko się prezentuje. I dociera nasz nowy lord. Już dostał imię, a więc mamy Fiecha. Witamy. Chwilowo bezdomny, ale to się zmieni. Niestety tak. Maniery, perswazja tam się zbytnio nie przyda, ale powiedzmy, że na tym się skupi. Na handlu czasem. Inteligencja byłaby najważniejsza, ale jest niska. Będzie wzrastać, tylko ty możesz czytać. Zarządzanie, na tym skupi się Wojciechator, żeby też miał co robić.
Kwestie bojowe i dowódczą to oczywiście tak, to spoczywa na twoich barkach. A więc witamy nowego lorda. Tutaj zupełnie inny wygląd niż Wojciechator, pod chyba każdym względem. Ale okej. Na początek zbadajmy zielarza. To nam się przyda, ponieważ zioła możemy sprzedawać, a to jest zasób odnawialny. Ich na tej mapie mamy niewiele, no ale lepsze to niż nic. Powolna nauka, no trudno, lepsze to niż brak nauki. My rozbudowaliśmy kolejny dom mieszkalny i chwilowo nie mamy co budować. O, plotki o nowej sekcie heretyków. Miejmy nadzieję, że nigdzie blisko się nie pojawią, bo oczywiście oni by nas zmietli z powierzchni ziemi. Obdarci ludzie, czyli tutaj przyjdą i nas zaatakują. My potencjalnie broń, mamy dowódcę, mamy niby chłopów, ale wolałbym ich trzymać jako właśnie chłopów, a nie wojowników. Ale dobra, zobaczymy. I nawiasem mówiąc biblioteka. Ma troszkę inny wygląd niż wcześniej. Okej, zawsze jest to jakaś odmiana. Czy wygląda lepiej? Nie powiedziałbym, ale na pewno inaczej. Dobra, mamy teraz troszkę nadwyżki i myślę, że jak wzrasta nasza populacja, chcielibyśmy również kolejne pole marchwi. Dajmy je powiedzmy, może tutaj. Okej, niech będzie w ten sposób. Ponieważ tak, zużywamy więcej żywności, więc chcemy ją produkować. Chwilowo, Welomir, nie pij piwa i nie graj w kości może. Albo w kości możesz grać. Masz jakieś fundusze, zrób tam sobie z nimi co chcesz. Jak relacje z Wojciechatorem? Średnie. Być może wieczorem chwilę pogadacie. Zobaczymy. Oko zainteresowań. Co to robi? Nie wiem, co to robi. Czemu tak to wzrosło? Aha. Okej. Czy to jest zainteresowanie? Nie opinia, tylko zainteresowanie. No nie wiem, czy chcemy coś tego typu chyba. Nowa mechanika. U, przychodzi drewno. Okej, dobrze, bo powoli nam się zapas wykrusza. Wiem, dlatego, że mamy dość daleko siedzibę. Potem zbudujemy więcej magazynów, ale wszystko w swoim czasie. Najpierw pole. Okej, opłata, ziółka przybywają, świetnie. I co dalej? Chyba potem ulepszymy jeszcze raz dom mieszkalny, żeby mieć tak, 18 miejsc dla naszych chłopów. Pole marchewkowe gotowe. Wojciechator, skup się na tym, Fiechu niech w pełni skupi się na badaniach. I dobra, przybywa karawana. Mamy pierwszą daninę niestety. Od każdej osoby w populacji wzrasta podatek, 2 sztuki złota. Czyli wyjdziemy na drobny minus, ale okej, kupmy sobie powiedzmy 2 buławy więcej, żeby mieć jakąkolwiek broń.
Drewno, okej, może na razie nie szalejmy. Papier jest ekstremalnie kosztowny. A to mamy też dużą różnicę w handlu, więc kupmy tylko dwie buławy. I tym się chyba zadowolimy, bo te ceny są wręcz tragiczne. Okej, Fiechu, zdobywaj doświadczenie, poziom 7, świetnie. I budujemy tutaj pierwsze składowisko, żeby tak, w razie czego z przyszłej infrastruktury przemysłowej szybciej było, łatwiej było donieść towary, no i również przede wszystkim z tartaku. No, tymczasem Wojciech, siedzisz na tronie, Fiechu, badasz zielarza, zrób tak najszybciej, dopiero potem pogadasz troszkę więcej z naszym królem, ponieważ zależy nam, żeby jednak te zioła jak najprędzej zacząć zbierać. Nastała pora na małżeństwo, zarówno Wojciecha, jak i Fiecha. I tutaj na dalekiej północy, w Zofii, mamy tutaj, co prawda Tanajkę, czyli może to lekkie problemy stwarzać, ale tak, za niewielki koszt możemy mieć. Czyli chyba to byśmy chcieli zrobić. A więc Wojciech, daleka wyprawa, dość kosztowna, ale wyruszaj. Wyruszaj po małżonkę. Miejmy nadzieję, że to się źle nie skończy. A my teraz spróbujmy jednak troszkę funduszy nazbierać, być może od tego zielarza, jak już go zbudujemy. Okay. W międzyczasie, Fiechu, ty skupisz się być może na... Tak, na zarządzaniu, jeśli będzie taka potrzeba. Na razie jednak póki w miarę jest ok, to na spokojnie. No, a propos zielarza, zaraz będziemy mogli go postawić. No, dawaj, dawaj. Zdobyłeś przy okazji poziom 3. To jeszcze bardziej przyspieszy wszystko. I co kolejne? Kopalnia może poczekać. Nie mamy zbyt dużego wyboru na razie. Spichlerz też może poczekać. Być może pole żyta i młyn. Albo pole chmielu i piwo. Moglibyśmy sam chmiel zasadzić i go sprzedawać. To nam się przyda, żeby utrzymać się jako wasal. A więc zacznij to. A my postawimy teraz właśnie chatkę zielarza. I zioła mamy tylko tutaj. Okej, tu jest jedno tylko, bardzo niewiele. Tu mamy troszkę więcej, ale również to na jakoś bardzo długo nie starczy. A więc chatkę zielarza postawmy powiedzmy... O tutaj być może? Też nie chcemy za daleko. Jest tutaj kwestia, jak daleko od magazynu i jak daleko właśnie od tego, ale nie chcemy, żeby to było daleko, żeby podczas ataków w razie czego łatwiej było się wybronić. A więc dajmy to może powiedzmy tutaj. Tak, niech będzie w tym miejscu. I priorytet poprosimy. Okej, drobny progres. Przy okazji cały czas się rozwijamy, ale też ci obdartusi się zbliżają. Znowu handlarz. Zobaczymy, czy tym razem będą lepsze ceny. Ceny również tragiczne. Ale dobra, kupmy sobie palisadę, żeby powoli nadwyżkę drewna przeznaczyć na fortyfikacje, które chcemy mieć jak najprędzej. O kurczę, zobaczcie te ceny. 8,70, 9,56, 3,28. Istne zdzierstwo. No dobra, sprzedajmy brukiew. Myślę, że kilka marchewek możemy chociaż opchnąć. Zioła.
Okej, też sprzedajmy. Chociaż kurde, może się trafi jakiś lżejszy handlarz, więc na razie zioła zostawmy. Potem się odkujemy. Więcej wyposażenia, czy jest sens? Może jedną buławę chociaż? Tylko kurde, nie chcemy wyjść na minus zbyt duży. Więc nie, na razie to będzie tyle. No i to danina jeszcze to jest dodatkowy gwóźdź do trumny. No ale trudno się mówi. Próbujmy jakoś sobie z tym poradzić. I mamy przybycie hordy przeklętych. Okej, są tutaj. Tak, zgodziła już pierwszy ród szlachecki, Arden. Miejmy dużą nadzieję, że pójdą na północ, bo jeśli pójdą tutaj, to mogą bardzo szybko dotrzeć do nas. Co oczywiście byłoby bardzo niebezpieczne. A jeśli pójdą na północ, to my możemy czuć się troszkę spokojniej. Ale okej, jest horda przeklętych. Nie wiem, jak na ekstremalnym poziomie ona będzie wyglądać. Być może któryś z władców stawimy opór? Kto wie. A my ulepszamy zielarza, żeby jeszcze więcej ziółek zbierać. Ulepszamy dom mieszkalny. I dla Udelki nie musimy budować mieszkania, bo rozumiem, że z Wojciechatorem będzie w jednym, z tego co się orientuję. Ale to też sobie zobaczymy. A tymczasem, okej, Udelka, zobaczmy. Możesz pomóc w kwestiach bojowych. Będziesz nauczać w przyszłości potomków. I masz inteligencję 4, czyli bardzo mało, ale w porównaniu do tego, co mamy, to jest bardzo dużo. Więc skupisz się głównie na badaniach. A Fiechu w razie czego pomoże w zarządzaniu. Chyba to jest optymalna decyzja. Okay, czy coś więcej teraz możemy robić, żeby nikt nie stał bezczynnie? Chcemy mieć progres. Być może dajmy sobie kolejne pole brukwi, żeby brukiew móc sprzedawać, chociaż z drewnem coraz gorzej. Tak, to nam da powiedzmy więcej zysku z handlu. I dajmy to... Jak to chcemy zrobić? Może dajmy to powiedzmy tutaj. Po środku. Ok, odbędzie się ślub, świetnie. Mam również handlarza. I Udelkę trzeba nazwać oczywiście. No a więc mamy Meham. Czy Micham? Ciężko mi powiedzieć, jak to się czyta. Okej, w razie czego sorry za pomyłkę. Brak rozsądku, wyższy próg odwagi, to się może przydać. Głupota. Stała myśl, to też się może przydać. Tanaja. Okej, jakie relacje z Wojciatorem? Całkiem dobre, mimo wszystko. Z Fiechem się nie lubią z oczywistych przyczyn. A Fiechu, co ty masz jeszcze za cechy? Też głupota. Okej, pozytywna myśl, to dobrze. I również brak rozsądku. Kurczę, no. Okej, może jednak się dogadacie. Ale tak, proszę nie pić piwa. Proszę nie pić piwa. I handlarz. Czy może tym razem jakiś w miarę sensowny handel się odbędzie? Nie mamy brukwi, ale mamy zioła na sprzedaż. To byłoby coś.
Bozbira.
Bardzo prosimy.
Sifyolwin.
Fiechu, przybądź. A dla naszej królowej... Tak, zbadaj palisadę. Świetnie.
Gayo hidir.
I różnica nie jest aż tak sroga, więc sprzedajemy wszystkie zioła. Nieco marchwi, nieco piwa, kupujemy buławę, płacimy daninę i zyskamy troszeczkę nawet. Zawsze to coś. Zawsze to coś. Okej, powoli budujemy nasze bogactwo. Bardzo powoli budujemy bogactwo, ale budujemy. Ale budujemy. Też ci obdartusi się zbliżają, nie wiadomo kiedy przyjdą, ale myślę, że jesteśmy gotowi. Szkoda tylko chłopów do wojska powoływać, ale... No nienawiść, tego nie chcemy. Może jakaś pogawędka? Nie, nie ucieszą się. Już rozmowa to też nie ma sensu. A jeśli ty zainicjujesz, jak to będzie wyglądało? Okej, Mechan będzie troszkę wściekła. Bardzo się nie lubią. No trudno, mamy ślub chociaż. Zobaczmy go. Idealny moment na zakończenie odcinka. Okej. Dobra, Fiechu poprowadzi ceremonię. Wojciech, co ci jest? Czemu jesteś cały od krwi? O co tu chodzi? Co się wydarzyło? Okej, może lepiej nawet nie wiedzieć. Może lepiej nie wiedzieć. Ale dobra. Okej, tutaj myśli o nektarze. I to tyle. Okej, tak więc tym pozytywnym akcentem możemy chyba zakończyć pierwszy odcinek. Dajcie znać, co sądzicie o pomyśle na serię. Na razie oczywiście nie było nic bardzo trudnego, no ale jeśli chcemy prosperować jakkolwiek i przestać być wasalem, to się zrobi pod górkę, tym bardziej, że nasi sąsiedzi już rosną w siłę. To jest sojusz, ale to my chcemy być przywódcą sojuszu. No, tylko będąc wasalem i nie mając armii, troszkę ciężko. Troszkę ciężko. Tak czy siak, wielkie dzięki za uwagę. No i do usłyszenia i do zobaczenia kolejnym razem.